Od pierwszego marca Ozorkowskie Przedsiębiorstwo Komunalne wprowadza nową taryfę dla ciepła, co przełoży się na średnią obniżkę cen ciepła o dwa przecinek siedemdziesiąt osiem procent. Na ogólną cenę dostarczanego ciepła do odbiorców składa się cena za moc zamówioną, za energię cieplną oraz stawki opłat za usługi przesyłowe, opłata stała oraz opłata zmienna. Ostatnie obniżki cen ciepła spowodowane są między innymi działaniami inwestycyjnymi i remontowymi przedsiębiorstwa wykonanymi w dziale ciepłownictwa w ciągu ostatnich kilku lat.
O P K w dwa tysiące dwudziestym roku wykonało przebudowę sieci ciepłowniczej w ulicy Traugutta, zmieniając technologię z kanałowej na preizolowaną. Wartość inwestycji wynosiła około sto siedemdziesiąt pięć tysięcy netto. Wymieniono około dziewięćset siedemdziesiąt metrów izolacji rurociągu napowietrznego od ciepłowni miejskiej do ulicy Łęczyckiej o średnicy dwa razy dwieście milimetrów oraz od ulicy Łęczyckiej do ulicy Wigury średnicy D N trzysta pięćdziesiąt. Wartość inwestycji zamknęła się około trzysta dziewięćdziesiąt siedem tysięcy. Wszystkie te działania powodują, że jednostkowe ceny i koszty związane z produkcją i dystrybucją ciepła zmniejszają się z roku na rok.
W roku bieżącym prace modernizacyjne będą kontynuowane.
Co roku przedsiębiorstwo także modernizuje węzły cieplne. W roku dwa tysiące dwudziestym zmodernizowało w budynku przy ulicy Lipowej cztery i dwa oraz Małachowskiego trzy. W przyszłym roku będzie planowało zrobić takie same działania z budynkiem przy Małachowskiego jeden i Kołłątaja dziesięć.
Obecnie z miejskiego ciepłociągu korzysta ponad siedem tysięcy siedemset mieszkańców naszego miasta. Głównymi odbiorcami są Ozorkowska Spółdzielnia Mieszkaniowa, wspólnoty mieszkaniowe, komunalne budynki wielorodzinne, szkoły i przedszkola, podmioty gospodarcze, urzędy i instytucje oraz prywatni odbiorcy. Od wielu lat O P K w porozumieniu z burmistrzem Jackiem Sochą prowadzi działania, by do miejskiej sieci ciepłowniczej podłączać kolejne budynki komunalnego zasobu mieszkaniowego. W tym roku miasto złożyło wniosek o dofinansowanie modernizacji sali gimnastycznej w Szkole Podstawowej numer cztery przy ulicy Średniej trzydzieści w Ozorkowie. Koszt inwestycji to sto czterdzieści siedem tysięcy złotych, z czego dofinansowanie z budżetu państwa z programu Infrastruktura Sportowa Plus wyniosłoby blisko sto tysięcy złotych. Reszta pochodziłaby z budżetu Ozorkowa.
Kontynuujemy nasze działania związane z modernizacją zaplecza sportowego w Ozorkowie.
Do tej pory udało nam się wybudować nowe boiska przy praktycznie wszystkich szkołach. Jeszcze no, przed nami wyzwanie związane z boiskiem wielofunkcyjnym przy szkole podstawowej numer dwa. Stopniowo również remontujemy sale gimnastyczne. Taka modernizacja objęła ostatnio właśnie szkołę numer dwa, wcześniej przy szkole numer pięć również ta część sportowa została docieplona, przeprowadziliśmy izolację fundamentów i przed nami kolejne wyzwanie dotyczące szkoły podstawowej numer cztery.
W ramach inwestycji zaplanowano między innymi remont podłogi, naprawę tynków i malowanie ścian i sufitów, wymianę drzwi do sali gimnastycznej oraz do szatni i pomieszczeń pomocniczych, wykonanie izolacji fundamentów ścian zewnętrznych, wykonanie wentylacji sali gimnastycznej, wymianę oświetlenia na energooszczędne, malowanie pomieszczeń szatni dla dzieci oraz korytarza, poza tym zakup i montaż drabinek oraz koszy do koszykówki. Imieniem Wacława Kroppa, wieloletniego burmistrza Ozorkowa, zostało nazwane powstałe w ubiegłym roku rondo u zbiegu ulic Orzeszkowej i Przejazd. Na wniosek burmistrza Jacka Sochy uchwałę w tej sprawie przyjęli radni Rady Miejskiej. Wacław Kropp, bardzo zasłużony dla rozwoju Ozorkowa, pełnił funkcję burmistrza nieprzerwanie od tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku do wybuchu drugiej wojny światowej. W listopadzie tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku został aresztowany przez nazistów, a pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku został zamordowany w obozie w Dachau. W tym roku mija osiemdziesiąta rocznica jego śmierci. Nazwanie jego imieniem ronda to jeden ze sposobów na upamiętnienie tak zasłużonego dla miasta człowieka, który cieszył się ogromnym uznaniem i szacunkiem wśród mieszkańców. Za kadencji Wacława Kroppa wybudowano między innymi szkoły przy ulicy Słowackiego i przy ulicy Średniej, budynek przy Wigury z kasą chorych i urzędem miejskim, utwardzono i zelektryfikowano większość miejskich ulic, miasto uzyskało połączenie kolejowe i autobusowe z Łodzią, wybudowano zakład kąpielowy przy ulicy Kościuszki, zasypano staw Piła i utworzono teren pod dzisiejsze targowisko miejskie. Ponad jeden milion trzysta tysięcy złotych ma kosztować termomodernizacja i podłączenie do miejskiego ciepłociągu dwóch kamienic przy placu Jana Pawła drugiego pod numerami osiem i dziewięć. Wniosek o dofinansowanie zadania miasto złożyło do Funduszu Inwestycji Lokalnych. Modernizacja starego zasobu komunalnego jest bardzo kosztowna, ale też bardzo potrzebna, ponieważ poprawia warunki życia mieszkańców i zmniejsza zanieczyszczenie środowiska. Ostatnio miasto pozyskało środki na termomodernizację kamienicy przy ulicy Listopadowej trzydzieści dziewięć. Teraz ma szansę na otrzymanie kolejnych funduszy. Zakres prac przewiduje docieplenie ścian, fundamentów i stropu, podłączenie budynków do miejskiego ciepłociągu, przyłączenie węzła cieplnego centralnego ogrzewania i ciepłej wody, budowę przewodów wentylacyjnych, wymianę drzwi zewnętrznych, naprawę dachu i balkonów, wymianę orynnowania i instalacji odgromowej. Koszt inwestycji w przypadku kamienicy pod numerem osiem oszacowano na siedemset dwadzieścia pięć tysięcy złotych, natomiast budynku pod numerem dziewięć na sześćset dziesięć tysięcy złotych.
W tym roku ozorkowianie przekazali rekordową kwotę na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Do puszek trafiło ponad osiemdziesiąt siedem tysięcy złotych, czyli o ponad siedemnaście tysięcy złotych więcej niż w roku ubiegłym. trzydziestego pierwszego stycznia na ulicach Ozorkowa kwestowało stu dziesięciu wolontariuszy, a sztab orkiestry tradycyjnie tworzyła kadra Młodzieżowego Domu Kultury. Prowadzone były licytacje online przekazanych przedmiotów i gadżetów. Licytowano między innymi pamiątkową koszulkę sportową przekazaną przez burmistrza Jacka Sochę, płytę pod nazwą Dorośli Dzieciom dwa tysiące dwadzieścia jeden, obraz wykonany przez podopiecznych Polskiego Stowarzyszenia Ludzi Cierpiących na Padaczkę i oryginalną koszulkę reprezentacji Polski w piłce siatkowej z podpisami Michała Bąkiewicza i ozorkowianina kadrowicza Mateusza Nowaka. Prawie czternaście tysięcy złotych na rzecz orkiestry przekazało Przedszkole Miejskie numer pięć, które pozyskało te środki z prowadzonego przez siebie bazarku prezentów. W tym roku nie mógł się odbyć poprzedzający finał koncert Dorośli Dzieciom, jednak jego organizatorzy oraz osoby od lat w nim występujące zaangażowały się w powstanie płyty pod nazwą Pierwsza kolekcja bajek i wierszy Dorośli Dzieciom dwa tysiące dwadzieścia jeden, a środki uzyskane ze sprzedaży albumów, czyli ponad siedem tysięcy siedemset sześćdziesiąt złotych, przekazano do puszek Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Poza tym na rzecz orkiestry nad Zalewem Miejskim morsowało osiemdziesięciu ozorkowskich morsów, między innymi z klubu sportowego Grucha i Ozorkowskiego Klubu Karate.